Uda zryje panie, uderzymy w taniec, potem do kabiny. Takie życie świni.
Morda. Pierwsze pytanie będzie z języka polskiego. W wyrażeniu krzyczeć Razem.
Razem.
To jest krzyczeć.
Pan numer 10.
Geografia, do którego
Wow!
Królem którego ludu był Genzeryk, który podbił północno-zachodnią Afrykę, a w 455 roku doszczętnie złupił Rzym. Panie Adamie, język polski. Ile dwuznaków zawiera wyraz chrząszcz? Black Hawk, statki powietrzne produkowane w Mielcu, to samoloty czy śmigłowce? Panie...
Panie, idź pan w chuj.
Za które przestępstwo Al Capone poszedł do więzienia w 1931 roku?
Za sprzedaż alkoholu.
Za uchylanie się od płacenia podatków.
Ja pierdolę!
Trudno było udowodnić sprzedaż alkoholu, ale za podatki dostał 11 lat.
Pan numer 10.
Pytanie będzie muzyczne.
Hej, hej, kup se klej. Everybody orion pole. Everybody, everybody oraj pole.
Pana numer 4 poproszę.
Panie Sławomirze.
Proszę panią numer 6.
Geografia. Na którym morzu leży wyspa Bornholm?
Na północnym.
Na dupie.
Proszę pana.
To jest szósty w tej serii finał. Za kilka minut nazwisko któregoś z naszych finalistów znajdzie się na dupie. Pan Sławomir, pan Adam, pan Damian.
Ja pierdolę!
Pytania do wszystkich. Kto się zgłosi, ten odpowiada. Geografia. Częścią którego państwa jest prowincja Quebec? Pan Adam.
Kanady.
Historia Polski. Kor, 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 kor. To opozycyjne ugrupowanie społeczne działające w czasach Polski Ludowej. Co oznacza ten skrót?
Komitet Obrony Robotników.
Zoologia. Czy w Polsce żyje jaszczurka żyworódka? Pan Sławomir.
Żyje.
Biblia. Jakie dary przynieśli trzej królowie, nazywani czasem trzema mędrcami, nowonarodzonemu Chrystusowi? Pan Damian.
Dzisiaj się najebie razem z braćmi król. Rozjebiemy całe siano, idź pan w chuj.
Poproszę pana numer 1.
Waluty świata. W którym państwie drobna moneta nazywa się stotinka?
W Bułgarii.
Morda. Pan Sławomir zdobył 72 punkty i to jego nazwisko będzie na liście zwycięzców. My wręczamy Państwu kuferki pełne słodyczy od fundatora naszej głównej nagrody.
Dziękuję. Dziękuję.
Ja dziękuję
Dziękuję.
Dziękuję.
bardzo za grę. Do zobaczenia zatem.